Witam, witam. nie wiem, czy ktoś jest w ogóle na tym streamie, czy nie. Jak tam u ciebie streamki idą? To też, tak też tak jak u mnie. Też masz zero widzów. Hym, <grym> Ale kanał języków Polski, to czemu to są wszystkie kanały? O. Hmm. I nie ma za bardzo streamerów dzisiaj, i tak patrzę sobie. Może Gieras. Ogarniasz Fortnite, co? O kurwa, jaki spocony. Ale ma follow moda. Kogo my to mamy? Ultras TTV wygląda na totalnego sigme. Chyba ma wykurwione. Ej, czemu Ultras ma 90 widzów, a 24 czatersów? Aha, Ultras ma wioboty! To nie z oszukista. Ej, nie ma nikogo do rajda widzowie, tak patrzę. Kurwa, to jakiś szybki, patrzcie jakie ma okulary dojebane. Nie rusić się nie mogę! <laughs> Kurwa, polski doktor o Disrespect. No <laughs> Wicked. <laughs> nie, no nie ma chyba nikogo do rajda dzisiaj. To co, wysyłam was do jakiegoś VTubera? No ja chciałbym was oddać w dobre ręce, ale chyba nie ma nikogo dzisiaj ciekawego do rajda. Udajemy gejów w Krakowie rl <laughs> Pierdol. Mega nudy dzisiaj na tym tisu. Nie, no nie ma za bardzo nikogo tak patrzę, No, tu jakiś Dead by Daylight. Jakiś mały streamer. Dobra, no patrzymy, patrzymy. Kto to może być jakimś sztywnym gitem? Rygorek. O, Rygorek może z koksem. Nie, Rygorek jest za ry jest za stary. Oj, ten żiemy wyglądek Daro. Dobra, jednak nie, ale Konkosa ma. Oli 9335 Skrzacik ze... Dobra, skrzacik prze ten. Kurwa jakby miał kamerkę, to byłoby spoko. Musimy znaleźć takiego, widzowie, musimy znaleźć małego streamera, który będzie na tyle dużym zedymiarzem, żeby zrobił świecę za rajda. Powrót Rizzlera, albo Wielki Upadek, o. O, jest. To nie jest Rizzler. Ale w sumie on chyba jest na razie jedyną działającą rzeczą. W kategorii Fortnite znajdę łatwego. Ej, kurwa, przez chwilę myślałem, że to Holak. Bo tak patrzył w bok i akurat tak włosy się ten ułożyły. Kategorię Fortnite mówisz, tak? Fort. A, muszę znaleźć Fortnite'a na tej liście tu. To jest. już jest jakiś czajnik. O kurwa, komu się stary zawieruszył? <laughs> Siema zrobi pan świece za rajda. <śmiech> <śmiech> Kiru 2.15. O, on wygląda w chuj na zadymiaza. Siema Kiru. zrobisz świecę za raida. O. o kurwa. <laughs> To tu robi Michel! Ja pierdolę, no. Siema Michel! Mogę zrobić świecę za rajda. O, cholera! O, pogu! To jest No to Siem dawaj. Michel. Pogu! Zrobię, robię świecę, robię świecę. Ja czekaj. Tylko zadawam tak oczywiste, dobra? Oho. O, cholera! O, no, przejście dobra, fajne. Czekaj. Tak, żebym jak coś piję, na łóżko, nie? O cholera! Co tu robi miszy? No dobra, zasłużył moim zdaniem jest... Moim zdaniem zasłużył Ej, o mi siła się, się kuźwa Dobra, możecie mu napisać tak Niezła świeca Ok, tak mu napiszcie, to ja was wysyłam do Kira Eee możecie, nie wiem, kurwa prosić go o następną może zrobi nie wiadomo. Ja lecę pograć w Kosa i zjeść jakiegoś KFC. Mam dzisiaj chcicę na stripsy. Więc trzymajcie się, do zobaczonka, widzimy się jutro. Jutro oglądamy goatsów i myślę, czy nie zrobić jutro wieczorem jakiegoś kurwa eurotraczka. Zastanawiam się nad tym, trzeba się zastanowić. Tak, zastanowimy się. Także trzymajcie się do zobaczonka i dajcie jeszcze serduszka dla Kira za fajną świecę. Fajna świeca. Dzięki, mordo. Co jest, kurwa? Co jest? O cholera. Dzięki za falowe widzowie. Obietnica dotrzymana. Dzięki, mieliśmy. O cholera. Jeszcze jedna. Dobra, robimy jedna, jeszcze Ja pierdolę, co jest? Dobra, teraz się nie wyjebałem, teraz jest super Ej, teraz się nie wywaliłem Ojej O cholera Jak wygrasz gierkę, daję stówę, kok? Kur... czekaj Próbujemy wygrać gierkę O Boże Ej, nie spodziewałem się tego ja tą grę nie grałem około kilka miesięcy, więc mogę nie wygrać gierki Ale żadnej jeszcze na streamie nie wygrałem Więc powinno być okej, okay, ale nie wiem Gry nie widać? Jak to nie widać? Widać gry Widać, widać Polo zasłania Aha! Yy, sekundka Zaraz na naprawię On mi się łapa, trzęsie, nie wiem Dobra, dobra, już nie powinny. Ja pierdolę. Winek? Zobaczymy, zobaczymy. Ulecz się, a bez skitu. Bez dobra, tu się uleczę. Ja pierd dzielę. Nie mać nie! Co ty, co ty gadasz? Nie wolno tak. Ja. Pierdolę. Jakiś Enem. Ja w piernicę 20 typa przy życiu i to jeszcze patrzcie jak ja mam lutny czeka, no daj sekundkę, zaraz, zaraz, zaraz będzie, zaraz będzie winek Nie no, wygrywamy dla widza dla, dla wygrywamy Sigma Pur jesteś hero Skrzynek szukaj, tak, to pójdziemy na tą wysypkę. na tej wysewce coś zbieramy może. 15 typa, no weź kto coś sklipuj, że mi Michel na stream. Jak będzie pod to lecisz na YouTube'a Michel Lecisz na YouTube -ka. Po Pozdrawiam mamy? <noise> o Boże. Pixel daj na środku. Nie wiem co to jest Pixel stary. On jest na dachu gdzieś. Jest? Jeszcze z 10 osób. Dobra idę po jego itemy. O Jezu, jakie dobre itemy. Ej, nie wiem co się dzieje, nie? Ja mam dosłownie 80 FPS. -u. ja nie wiem co się dzieje. Jeszcze mam 30fps, Oj, ktoś tam mnie strzela. O, cholera, muszę zejść. Od tu ziomek do, na do mnie jest tej takiej, takiej, takiej dziwnej rakietnicy nowej. O, lera, cholera, cholera. Ja. To nie będzie Ja widzę. Jestem wielki fanem Lego. O, wywalił się, ty. Dobra, to jednego mniej. Dlaczego 2,1 na nie Nieważne. Jak mi się łapa trzęsie, ty, nie wiem. Ja się cały trzęsę teraz. Czyli wiatrak może był. Ej, co jest? Ekranu nie widzę, o Wyłączyłem wiatra Wyłączyłem wiatra Migo będzie jak wygrał A na pewno wygram Ała. Ej, co jest? Ała Czemu nie mogę budować? 5 osób Do końca zostało 2 osoby Dobra, prawdopodobnie chyba nie ma matki Ale żyje Więc jest źle Gdzie on? Dobra O jest Gdzie on jest? Powiedziałem, że jest niewidzialny Ej dobra, on umiera w tym momencie. ma albo ty rokę, a, a czy to? Albo te pnącia, śmieszne. No. Nie czekam tutaj mógł przejść.

すっげえやったい。 nie, krzak! JEST! <laughs> yeah. No łatwo było, nie? Tak szczerze najłatwiejsza gierka w moim życiu. Udało się. Easy, easy. Pierwszy win sezonie? Bez kitu, no. Jeszcze pierwszy, pierwszy win w sezonie. I ósmy level. Ja pierdo. Dobrze działa pod pracą, no. Chyba się śmigłą miało być. Dajcie mi się napić, dobra? Jak to nie ma alertu? Jak to alert? Nie, nie wyłączyłem alertów. Ja alerty wyłączyłem od Twitcha. Jest. Dzięki, Wilson, zostawę. Nie ma alertu. Dzięki, bardzo żywiej dla ciebie. 95-75. Dobra, czekaj, śmigło. Przepraszam, naprawdę, że nie ma alertu, ale nie wiem, co się odwaliło teraz. Śmigło spróbuję zrobić. Nigdy nie robiłem śmigła. O kurde, czekajcie. Wściera podłupę, no to trochę nie Też wysadzisz, patrz. O ty kurwo. Jaki jest mój ukryty talent? Bycie sobą. Dobra, dlaczego 215? Bo jestem są twiddle page dzięki za ty nie wiem czemu się nie pokazało Takaj mam pomysł Mam mam zajwisty pomysł Sekundę Dzięki. One się tutaj zatują po Taki pomysł no <laughs> O oh, właśnie <God. laughs> Mam kolejną szansę, mam kolejną szansę, bo już jeden taki YouTuber co ma tam 300 tysięcy subskrypcji, też mi rajdy dał. To miałem jedną szansę, ale zaczęli mi banować wszystkie konta, bo nie miałem tam 13 roku życia. Yy, jakiś ten YouTuber mi 300 tysięcy subskrypcji zrobił rajda, dał mi całe stanowisko, że sobie postreamował. Wszystko mi się zepsuło z tego stanowiska, taki Genesis. Może Nester, może znacie, nie wiem. No mi wszystko, wszystko się popsuło i wszystko mi pobanowali i teraz ten, i teraz, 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 teraz. znowu mam kolejną szansę.